Long live the king! Long live the king! Long live the king! Long live the king! Long live the king!
Hej, cześć, pragnę z wami przywitać w drugim odcinku z Króla Artura. W tym odcinku zajmiemy się, jeszcze sam do końca nie wiem czym. Mamy tutaj parę dostępnych zadań w Wrath of Caradoc, jest to jedno z głównych zadań fabularnych, które na razie chcę ominąć. Mamy tutaj przygodę z rekrutacją Sir Dagoneta oraz mamy również tutaj inną przygodę Serce Smoka, którą wypada by zakończyć. Dlatego też teraz sobie ją wykonamy. Prawdopodobnie ją. Tylko jednak nim to zrobimy, zerknijmy sobie na nasze cele. Tu mamy pierwszą książkę. Mamy tak, cztery księgi na początku i mamy... To jest księga rozpoczynać, początek po prostu, tak? I tu mamy cele, które możemy sobie wybrać. Jak widzicie, jest tutaj całkiem sporo ich do wyboru. Mamy na przykład pomóż królowi Markowi albo zrób coś innego. Tu Alliance with Somerset, czyli dogadaj się z Somerset, żeby wejść w nimi sojusz. No i oczywiście włączenie później w nasze tereny królestwa, z którym się dogadaliśmy. Tu mieliśmy drogę do Viroconium. I tu Into the Deepwood musieliśmy odkryć coś, co spowodowało, coś, co spowodowało, że Seed zaczęły się zaczęły być niebezpieczne, czy tam She, jak się to wymawia. No, tu mieliśmy Bane of Sir Balan i Tale of Sir Balin. Oczywiście ja mam Sir Balina, znaczy Balana. Tutaj mam Excalibur, tak? Excalibur jest w sumie jedną z pierwszych misji, które trzeba wykonać. I mam oczywiście nasi-, nasienia wojny, sie-, siew wojny i tutaj otrzymaliśmy dwóch rycerzy za podbicie Viroconium. Tutaj mam drugą książkę, Księgę Podbojów, której jeszcze nie rozpocząłem. Tu mam Wrath of Caradoc, jest to chrześcijańska część misji i będę mógł zrekrutować Huskarli i saksońskich jeźdźców, bo to jest wyraźne sprzymierzenie się z chrześcijańskimi Saksonami. Tutaj mam zadanie, w którym zaprzyjaźnię się z Merlinem oraz z Walijczykami i tu będę mógł rekrutować ich jednostki. Oczywiście dostanę jakiś artefakt i dalej będę mógł kontynuować misję, ale niestety muszę wybrać jedno albo drugie. Tu mam też zadanie Vision, które jest czasowe.
Nie wiadomo niestety, jak to się tutaj potoczy z tym zadaniem. Tu mam oczywiście zadanie z Sir Dagonetem, no i oczywiście dalszą część zadania. Zerknijmy teraz na mój okrągły stół. Ilu mamy rycerzy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ośmiu rycerzy mamy przy naszym stole. Mamy tak, księcia Brandelisa, który jest warlordem, jest dowódcą. I bardzo dobrze, żeby on był właśnie dowódcą drużyny, bo on ma możliwość sprawiania, żeby ta jednostki na jego utrzymaniu były tańsze. Tutaj każda postać ma swoje jeszcze cechy, które sprawiają, czy są one dobrymi gubernatorami, czy nie. On, książę Brandelis nie jest najlepszy, ale musiałem mu nadać jedną prowincję. Są jego umiejętności, nie są one jakieś specjalne, to oczywiście mamy artefakty danego bohatera. Mam też Sir Kaja, który jest jednym z moich najwierniejszych żołnierzy. Również jest warlordem, również ma różne umiejętności, które skupiają się na utrzymywaniu armii. Jak widzicie, on, on jest chyba moim z najlepszych bohaterów, jeśli chodzi o umiejętności, jednak o samą walkę nie. Dalej mam Sir Balana, który jest... O, mogę go przy okazji awansować, ale nie, ale na szczęście dopiero tylko w zimę. Który jest moim świetnym wojownikiem i jest nawet niezłym gubernatorem. Ożeniony jest z Albioną, która również dodaje mu cechy. Mam parę artefaktów u niego, które są całkiem przydatne, szczególnie dla niego. Tutaj mam Sir Alemera, który niestety nie jest najlepszym rycerzem, więc prawdopodobnie go zwolnię, prędzej lub później. Wolę mieć kogoś innego. Jestem też czempionem, a nie potrzebuję ich aż tylu. Mam, mam Sir Gareta, który jest sage'em. On interesuje się magią i tymi sprawami, czy jest to bardziej magiczny rycerz. Mam króla Marka, który również jest czempionem, również posiada parę artefaktów. No w sumie mam u niego i tak full lojalności, ale nadam mu to, co mi szkodzi. Loyalty sto procent pewnie. No mam loyalty dwadzieścia u niego już. Więc tak, król Mark jest moim bohaterem od wypraw. Właśnie jego ślę zawsze na wyprawy. Mam też Sir Lucana, który jest również warlordem i może prowadzić trzecią armię. Myślę, że postaramy się właśnie sprawić, by miał tą trzecią armię. Mam Sir Iwiejna, który jest rycerzem starej wiary. Dlatego mu nadałem właśnie prowincję starej wiary. I całkiem nieźle sobie on z nimi radzi. No i co, to jest mniej więcej tyle, jeżeli chodzi o takie sprawy. Tu mam również ziemie, które zostały przydzielone odpowiednim władcom, tak jak potrzeba.
Tu mam nawet oddział gigantów, jak widzicie. Okej, więc zobaczmy. Tu mamy Sir Lucana i Sir Alemera.
Ready to serve.
Mamy tutaj czempionów i łamaczy tarcz. Nie jest to nic specjalnego. Ale tu mam moją główną armię, w której skład wchodzi Sir Kai, Sir Ivien, King Mark oraz Sir Balan.
Yes, my liege.
To jest naprawdę doświadczony oddział moich żołnierzy. I myślę, że dołączę tutaj prędzej lub później jeszcze jakiegoś żołnierza, już nie bohatera. Bo bohater zajmuje miejsce na żołnierza, trzeba o tym pamiętać. Tu mam księcia Brandelisa.
Yes, my lord.
Tutaj mogę dołączyć jeszcze jednego bohatera. I na pewno to zrobię. Jakiegoś bohatera dołączę do jakiejś armii jeszcze pewnie, żeby mieć czterech i czterech. No i wydaje mi się, że jest to też również całkiem niezła armia. Książę Brandelis nią dowodzi. I tutaj mamy zaklęcia, jakie odblokowujemy sobie za pomocą sprawiedliwości, tyranizmu lub bycia chrześcijaninem. Ja idę w stronę chrześcijaństwa, więc będę miał takie coś jak Sanktuarium. Jako że idę na sprawiedliwość, będę miał Bonds of Magic, Blast oraz Celestial Radiance. Jakbym poszedł w stronę tyrana, miałbym płonącą magię. Ale gdybym poszedł w stronę yy, starej wiary, miałbym możliwości jak yy, klątwa, yy, drogi Sea, czyli mógłbym teleportować moje jednostki na mapę, gdzie chcę. Tu mam aurę She. I tu jest to bardzo dobre, bo tu się regeneruje jednostki She, cały czas się regenerują w tej aurze, a bez niej nie. No i jednostki nie She tracą życie, więc to jest naprawdę świetny czar. Mam też Lightning Bolta, który jest naprawdę świetny. Oczywiście na całe szczęście mam go u Sir Iwiejna. Mamy kolejny portal, który pozwala nam się przenosić na polu walki. No i oczywiście Crystal Shards też jest świetne, ale mogę to odblokować tylko za pomocą bycia tyranem. Ale jest też szansa, że odblokuję to przy jednym z bohaterów, jakich będę tutaj miał. Ja myślę, że na razie sobie rozejrzymy się jeszcze po tym, jakie mamy prowincje. Tu mam Camelot, zająłem Viraconium i uczyniłem je właśnie Camelot. Rozgrywka zaczęła się w Cornwalli. Tu mamy Dumonię, Dorset i Salisbury. Tu właśnie warto wspominać o tych lokacjach, bo trafia się masa losowych zadań właśnie dzięki nim. A każda z tych lokacji ma swoje cele, na przykład tutaj w tych, przy tych grobowcach zwiększa się morale, tu zwiększają się punkty magii, tu można rekrutować wojska w wioskach, tu w tych kaplicach regeneruje się jednostki powolutku, prawie za darmo.
Ale trochę to trwa. Tu mamy na przykład yy, na tych bagnach mogę mieć przygodę dotyczącą walki. Możecie włączyć, a tu mam tańsze utrzymywanie żołnierzy, więc warto. W pierwszej części, bo to jest pierwsza część gry, mam dostępną tylko południową część Brytanii do losu Bedegraine. I dopiero w drugiej części lub w dodatku Fallen Champions będę mógł udać się poza ten las. Tutaj mam y, króla Ryonsa, z którym się prawdopodobnie nie dogadam i wypowie mi wojnę bardzo szybko. Tutaj mam króla Redwalda, z którym się raczej dogadam i będę mógł wejść w nim w sojusz. Z losem Bedegraine raczej nie da się za bardzo dogadać. I tutaj są Seli i Unseli z She. I mają naprawdę mocne armie i ciężko tutaj cokolwiek zrobić, by przeżyć, jeżeli się naprawdę nie wie, jak przeciwko nim walczyć, bo ludzie są po prostu słabsi, a szczególnie chrześcijańskie wojska. W sumie wystarczy, że na to spojrzycie. Tu mam jednostki, jakie odblokuję za pomocą wiary. I tu na przykład mam krzyżowców, którzy mają statystyki siedem i sześć na pierwszym poziomie. Tu mam jednostkę, która nazywa się yy, Zrodzony w wiośnie, czy Narodzony wiosną. Ma dziewięć i dziesięć i to tylko na pierwszym poziomie. Jak się go ulepszy, to jest naprawdę kosmos. I warto jeszcze wspomnieć, że mogą chodzić przez las szybciej. I jest to ciężka piechota, nie, to jest lekka piechota. To też jest lekka piechota. Ale Summerborn są już ciężką piechotą. To naprawdę są to mocne jednostki, tak samo jak Seli Warriors i Unseli. Są naprawdę silne jednostki i ciężko sobie tutaj coś cokolwiek poradzić. No, a Unseli nie dość, że wystrzeliwują dwie strzały naraz, to jeszcze mogą widzieć dobrze w nocy. Tak samo jak Seli Archers. No, a moja, ich najlepsza jednostka ma szesnaście piętnaście. Moja ma piętnaście piętnaście i jest to konny. Ja otrzymuję w ogóle więcej jednostek niż oni. Jednak ich są po prostu lepsze. No cóż z tym zrobić? No ja mam tutaj złote gryfy, które będę musiał prędzej czy później zacząć rekrutować. Tu mam świetnych strzelców, których jak lekko lepsze będą naprawdę świetni. Tu mam lwie serca i z tego co widzę otrzymam je tylko będąc lekkim tyranem, więc nie będę mógł ich rekrutować. No niestety. Ale będę miał Sangreal Knights, więc nie powinno być problemu.
Jeszcze dostanę jednostkę w zależności od tego, z kim ożeni się Artur, więc będę miał Lady Ellen Knights albo jednostkę y, Rycerze Gwen, Rycerze Guinevere, więc... Czy tam Rycerze Guinevere, czy jak to się wymawia, ale będę miał taką jednostkę. Idąc w stronę tyrana mam możliwość rekrutacji bandytów, którzy są zarówno świetni w walce wręcz, jak i na odległość. Wasteland Warriors, którzy są no, całkiem świetnymi wojownikami, o wiele lepsi niż no, Sentinele. I do tego mają umiejętność podbój, ale muszę być tyranem. Mamy też Maruderów, którzy są równie nieźli, ale nie są raczej lepsi niż moi Royal Guards. Mają więcej umiejętności, raczej sobie lepiej z tym wszystkim poradzą. No i mam oczywiście Raven Guard, która jest naprawdę silną jednostką. I cóż tutaj więcej zrobić, no. Jest to jedna z najlepszych jednostek ludzi, ale ma dosyć niski atak. Oczywiście to ciężka piechota i w starciu z Seli raczej długo nie wytrzymają bez wsparcia. Tak samo Złote Gryfy, mimo że Złote Gryfy są lepsze. Złote Gryfy są lepsze od Wasteland Warriors, czy od Raven Guards, ale są równie drogie. Nawet tańsze od... Czy w sumie to zależy, na co spojrzeć, bo Raven Guard kosztuje więcej złota, a Złote Gryfy więcej jedzenia. Sangreal Knights to już jest w ogóle kosmos, bo jeden kosztuje tysiąc żywności, więc raczej na jeden taki oddział będę mógł sobie kiedykolwiek pozwolić w jakiejkolwiek armii. Czy to już sam oddział tyle wymaga? Tak, to sam oddział tyle wymaga. No to będę mógł mieć parę oddziałów, ale to jest naprawdę kosmos. Tutaj mamy tyranicznych Winterbreed, którzy naprawdę są utrapieniem. Jest ciężka piechota i ciężko jest ich ubić. No i co? Tu jeszcze mam generalne zmiany, takie jak na przykład tu mogę... Jeżeli mam nieaktywną armię, pięćdziesiąt upkeep kosztu mogę im zmieść, po prostu zmienić, żeby po prostu się nie poruszali. Zaraz nawet zrobię. To są takie po prostu typowe bonusiki, które warto mieć. Wydaje mi się, że warto właśnie o, o to walczyć, bo bez tych bonusów i pozostawania neutralnym nie, nie da się po prostu. Tu również mam całkiem niezłe. No, tu mamy również świetne jednostki dla Tyrana i Seli, Old Fate.
Kurczę, no ciężko tutaj powiedzieć coś, bo starą wiarą to nie, nie grałem za bardzo. Grałem tylko chrześcijanami jak do tej pory. Ale cóż, raczej pójdę w tę stronę i wszystko będzie całkiem nieźle, bo samo Shi mają umiejętności dotyczące magii, teleportacji, zadawania obrażeń, a chrześcijanie mogą się przed tym świetnie bronić. Na wszystko jest kontra w tej grze i to jest świetne. Wielu ludzi płacze na balans, ale naprawdę nie ma o co, bo balans naprawdę jest. Jest. Może się nie wydawać taki prosty, ale naprawdę jest.
Yes, my liege.
Okej. Tu jednostki włączyłem w ten stan.
Yes, my liege.
Tu mam gigantów, których też upkeep koszt zmniejszymy. Okej. I rozpoczniemy kolejną turę. O, proszę.
Bedegraine Forest seamlessly blends into the wilderness that covers the middle regions of Britannia. On certain nights, beautiful lights and eerie music disturb the silence. But in some villages around the forest, children disappear in the middle of the night. The peasants whisper about a mysterious smiling prince. Who is this man and what does he want?
Naprawdę te opisy i ten narrator są tak klimatyczni, że ciężko tutaj w ogóle mówić, kiedy oni mówią. Jest naprawdę świetne. I odblokowała mi się nowa misja. Uśmiechający się książę. I jak wykonam misję, dostanę Banner of Deepwood i pierścień nie wiem czego. Więc mam wysłać ludzi do Gloucester, czyli gdzieś tutaj, i spróbować znaleźć właśnie te osoby.
Yes, my lord.
Może się uda, może nie. Nasze wojska na razie udadzą się tutaj, do Ishester, i tutaj na razie się zatrzymamy. O, tutaj nam się już właściwie kończy tura.
Yes, my liege.
Naszą drugą armię myślę, że wyślemy do... Mamy tutaj coś do uzupełnienia. Tak, mamy tutaj oddział do uzupełnienia, dlatego wyślemy je tutaj, do jaskini Hermita. I będziemy wskrzeszać powoli naszych upadłych towarzyszy.
Yes, my lord.
Moim celem jest teraz serce smoka. Ja się teraz z wami pożegnam i zaproszę was na następny film, w którym zajmiemy się może tą misją właśnie, albo i następną, bo tutaj chciałem wam po prostu porozmawiać na temat tego, co w tej grze jest i wprowadzić was trochę w to wszystko, żeby nic nie wydawało się dziwne. Ja się z wami żegnam i zapraszam na więcej. Cześć!